Dzień dobry, Runmagedończycy. Jestem właśnie w Gdyni na pierwszej w tym sezonie rampie. Za chwilę będziemy sprawdzać, jak sobie radzą na niej nasi uczestnicy. Zobaczymy, jak będzie wyglądała rywalizacja na dystansach Rekrut oraz Classic. Razem z zawodnikami będziemy rozwiązywać zadania na powracającej po latach mentalnej. A na koniec czeka nas kolejne wyzwanie od teamu Runmageddon – sztafeta na trójmiejskiej plaży. Tymczasem zobaczmy, jak wyglądał pierwszy start Runmageddonowej elity nad polskim morzem. Wielkie gratulacje, jak było?
Dzięki, fajnie, super trasa. Troszkę ten piasek mi nie podchodził, bo ciężko się na nim biegało, ale fajnie, przeszkody fajne. Myślałem, że będą bardziej mokre, będą problemy, ale fajnie, wszystko wyszło ok.
Kto tam za tobą był?
Mateusz Krawiecki, ale został na wariacie, więc nie wiem jak. To jest Mateusz Krawiecki.
Pierwsza rampa w tym sezonie, jak poszła?
Ciężej niż się spodziewałem, aczkolwiek no, udało się zrobić. W tych warunkach wszystko było ciężkie, ale ta atmosfera tu na mecie, na starcie chyba rozgrzała wszystkich i to wystarczyło tu nad morzem.
Marta Łosi!
Ty Marta, jak było?
Bardzo fajnie, naprawdę. Trochę zimno, ale plaża, morze, te piękne widoki. Było ekstra, naprawdę.
Trasa była fajna. Bieganie, przeszkody, ciężary.
Dobrze, Małgosiu, powiedz, ile jesteś już w Runmageddonie lat? Bo to musi wybrzmieć.
Pierwszy start miałam w 2:15.
W 2015 roku pierwszy start Małgosi Szarugi, dzisiaj druga kobieta na mecie. Ile prób miałaś na drabince Salmona?
Chyba za piątym razem. Ale może ktoś lepiej liczył.
A ile dziewczyn tam walczyło?
Łącznie ze mną 4 razy.
Chyba każdy na miasteczku słyszał twój okrzyk radości tego, jak zrobiłaś tę drabinkę.
No już nie wierzyłam, że mi się uda.
Przed nami challenge na pierwszej w tym sezonie rampie. Mamy wlepy, rozdajemy je zawodnikom. Zawodnicy muszą, tak jak Kuba Zawistowski, nakleić ją na rampę. Kto wyżej, ten wygrywa. Wyznaczyłeś nowy poziom, wpadłem po uszy, to jest poziom Kuby Zawistowskiego. Zobaczymy, czy zawodnicy pokonają Kubę Zawistowskiego.
Że spokojnie jest do pokonania. Więc niech się bawią.
Sprawdźmy to.
Powodzenia wam życzę.
Ania?
Kuba? Seba!
Marcel, lecisz. Bardzo blisko poziomu Kuby. Świetnie. Ania, lecisz na rampę. Dawaj, dawaj, dawaj! Pięknie, Ania, fantastycznie. Teraz, Marcel, drugie zadanie przed tobą, ponieważ musisz biec na rampę i zerwać dla siebie nagrodę. A to już będzie bardzo fajny bieg, bo po nagrodę fajnie się biegnie. Piątka, powodzenia i lecisz. Fajnie biegać wysoko i szybko na rampę, bo wygrywa się co?
Kot Rekrut.
Jest, czyli widzimy się jeszcze na trasie. Marcel, powodzenia, gratulujemy bardzo serdecznie.
Dziękuję.
Halo, halo, proszę ciepło. Nic nie działa, ale działa Runmageddon, działają zawodnicy, działają emocje i działa drugi dzień Runmageddon Gdynia. I wiecie co? Pogoda jest jaka jest, ale nadal jest fajnie. Lecimy na trasę, zobaczyć jak się bawią? Chodźcie! No i jesteśmy na wyzwaniu. Przeszkoda mentalna, którą nie wiem, czy pamiętacie, bo wróciła po jakimś czasie na trasę. Mówi się, że myli się tylko ten, co nic nie robi. A tutaj robią i to patrzcie, z jakim wysiłkiem. A czy się mylą? A czy się mylą? No właśnie chyba się pomylili, bo za to jest właśnie karna pętla. Ale mamy dla zawodników jeszcze małe utrudnienie z nagrodami. Za chwilkę zadam pytania chłopakom i sprawdzimy, co wiecie o Runmageddonie. Chłopaki, do wygrania jest kod do sklepu Runmageddon. Jak nazywa się najnowsza przeszkoda na Runmageddonie?
Salmon Ladder?
Tak, brawo! Wielkie gratulacje. Kod do sklepu Runmageddon ląduje w waszych rękach. Jak nazywa się przeszkoda, na której zawodnicy mają bardzo dużo dziurek i muszą je wykorzystać?
Drabinka Jacoba? Jasona? Nie?
Kacper właśnie jest na karnej pętli, a do Michała kolejne pytanie. Wymień jedną z lokalizacji Runmageddon Global.
Sahara.
Jest!
Powiem wam szczerze, że dzisiaj to nie była walka z rywalami, tylko bardziej z samym sobą. Warunki na trasie i pogoda zrobiły swoje. Dzisiaj raczej bez błędów wielkich i udało się cało i zdrowo dowieść na metę.
No, nie było mentalnej na trasie dla elity, ale mamy dla ciebie szybkie zadanie matematyczne na końcu. 2 razy 2 plus 2. Karol jest chyba zmęczony z tego, co mi się wydaje. Dobrze mi się wydaje?
Dzisiaj tak. Bardzo.
Słuchaj, Karol, no to ja ci jeszcze troszkę utrudnię. Ile to jest 2 razy 2 plus 2?
6.
Jest! Bardzo dobrze!
Pierwsze moje podium w elicie. No jestem szczęśliwy, czekałem na to 3 lata. Więc chciałem podziękować mojemu trenerowi Mateuszowi Krawieckiemu.
Wow. To jest piękne, że 3 lata walczyłeś o to i jest.
Powiem wam tak, warto stać z kanapy po 40. Także jeszcze można, słuchajcie.
Jaki czterokrotny mistrz olimpijski, były rekordzista świata w chodzie sportowym wystartował w Runmageddonie Global?
Brunet, takie ciemne włosy. Robert Korzeniowski.
Tak jest! I uwaga, kolejna fantastyczna ekipa. Kasia, Ola, Mateusz, Mateusz, Ola, Kasia. I lecimy od razu z pierwszym pytaniem. Aha, tylko dodam, że dziewczyny od razu wyznaczyły Mateusza do robienia karnych pętli, jak coś. Pierwsze pytanie. Mateusz Krawiecki znany z tego, że bardzo szybko biega, bardzo często jest na podium i chce tych podiów osiągnąć 100. Pytanie, ile mu jeszcze brakuje do setki?
15. 35.
Karna pętla, pan Mateusz. 13. Byłaś blisko. Uwaga, uwaga, pytanie o Bydgoszcz. Ile razy w tej miejscowości odbył się Runmageddon?
Raz w zeszłym roku.
Kurde, one są niesamowite. Raz.
Byliśmy na nim.
No i fantastycznie, a Was zapraszamy 15 czerwca do Bydgoszczy na Runmageddon. A teraz ta najprzyjemniejsza chwila, wręczenie kodu do sklepu Runmageddon. Wielkie gratulacje, Kasia, Ola, Mateusz.
Ten start planowałam od roku.
No i to chcę usłyszeć.
To jest babski rodzinny wypad.
Słuchajcie, Gosia mi na ucho powiedziała, ale się cieszę. Jej!
Kochani, ten odcinek nie mógłby się odbyć bez challenge'u, bez sztafety. Wyzwanie drużyny Runmageddon podejmuje dzisiaj drużyna Active Flow, czyli Marta, Marcin i Filip. Drużyna Runmageddon Team, Jula, Kuba i Mati. Przechodzimy do zadania i do dzieła. I uwaga, ręka do góry, co oznacza rozpoczęcie challenge'u. Gotowi? Do startu, start! Po lewej Kuba, po prawej Filip. Zobaczymy, co się wydarzy na kołkosznikowej. Wiem, że Kuba używa tylko jednego zawsze kołka i tak właśnie się wydarzyło. Filip na dwa razy, ale prawie łeb w łeb pokonują zeskok i lecą dalej. Dawać, chłopaki, dawać, dawać, dawać! Kuba jak zawsze sprint, ale to nie jest jeszcze ostateczny wynik. To dopiero pierwsza zmiana przekazana. Jak wiemy, zarówno Marta jest bardzo dobra, bardzo mocna biegowo, jak i Mati. Tu się wszystko jeszcze może wydarzyć. I tu jest woda, którą oni mogą pokonać albo mogą ominąć. Czy w ferworze walki ominą wodę? Zobaczymy. <laughs> O, jaki przeskok Matiego! Marta już nie zwracała na to uwagi przez wodę, chociaż sama mówiła, czy można ominąć. Ach, ta koszulka. No tam pewnie jakieś ślady zostały, ale kto o tym teraz myśli? Dawaj, Marta, dawaj, gonisz Matiego. Dawaj, dawaj, pięknie idą. Łeb w łeb, prawie. Czy jeszcze koszulka gdzieś się zahaczy na końcu? A, po co to powiedziałam? No i Mati zbliża się do multi. Zyskuje ogromną przewagę. Czy to pozwoli pokonać również multi jako pierwszy? Dawaj, gonisz go, Marta, przecież masz tę parę w nogach. Pierwszy tor rozpoczyna. Marta również od razu, bez czekania. Co się wydarzy? Jak wiemy, na przeszkodach może wydarzyć się wszystko. Może się przetasować absolutnie czołówka. I Mati spadł. A wiemy o tym, że albo 15 burpeesów, albo drugie podejście do przeszkody. Mati wybiera drugie podejście do przeszkody, a Marta? Dzwonek kończy przeszkodę, a tym samym Marcin rozpoczyna kopanie skrzyni. Wiemy o tym, że ten etap jest bardzo długi. Wykopanie skrzyni własnymi rękami zimnego piasku nie jest proste, ale Mati walczy. Uwaga, uwaga, zbliża się do dzwonka, jest dzwonek. Przekazanie Julii i Jula rozpoczyna kopanie. Nie ma łatwo, ten dół u Marcina już jest głęboki. Z tego co wiemy, już widać tę skrzynię. Skrzynia widoczna u Marcina. Jula wybrała taki sposób na kopanie dołu. Czy dobry? Zobaczymy. Na pewno wąski. I jeszcze ta kartka odlatująca. Na pewno wiatr tutaj nie pomaga. A już wykopana skrzynia u Active Flow. Ale to jeszcze pamiętajmy, nie jest koniec wyzwania. Teraz najważniejsze, mentalne. Czyli trzeba się skupić i obliczyć. Tylko dwóch zawodników może uczestniczyć w challenge'u, trzeci może stać i wspierać, ale nie pomagać. Obliczenia trwają w najlepsze. Czy korzystają z piasku? Nie. Wszystko w pamięci. Jula kopie.
Zobaczymy, co u Active Flow. Jak tam idzie im rozwiązywanie zadania? Oj, nie jest łatwo. Chyba mają to, tylko czy to będzie pasować na kłódce? Czy to jest ta liczba? I uwaga, mamy to! Drużyna Active Flow wygrywa challenge, wygrywa tę sztafetę i zgarnęła vouchery. Wielkie brawa!
To jest show, robimy!
Show! Active Flow! Ten film jest trochę dłuższy, niż się spodziewaliśmy.
A few moments later.
Napisz 11 334.
2 hours later.
Nie mam zielonego pojęcia, jakim kluczem oni to obliczają, ale liczę, że w końcu się uda. Jest to nowoczesna matematyka, nie stosowana w szkołach. O, stosowana jednak! Runmageddon Team dobrał się do skrzyni i... <laughs> Challenge zakończony, drużyna po mojej prawej, czyli Active Flow, który zrobił show! Jak widać po reakcji wygrali. Moi drodzy, tak na przyszłość, nie bójcie się walczyć z teamem Runmageddon, ponieważ jak widzicie, różnie bywa. Czasem jakiś mały błąd, błędzik decyduje o tym, że zajmują drugie miejsce. Wielkie gratulacje raz jeszcze dla Was. Pokonali pięknie trasę i nie bali się wody na trasie. Marta przebiegła, buty mokre, ale o to chodzi w Runmageddonie. To już koniec wyzwań w Trójmieście, ale widzimy się znów w tym miejscu 6-8 września, także zapraszamy. Runmageddon!